<laughs> Maciek, nie ma bata, tym razem to na pewno się zesrasz.
No nie no, znowu. Walenie konia nie jest tak fajne jak seks. No kurwa, wiesz co, powiem ci, że w sumie kurwa masz rację, nie? Można tak założyć. Jak to festiwal to omawiamy? Kurwa, gdzie ja mam do chuja pana iść? Na chuja tu w ogóle wchodziłem? To było tylko do jakichś dwóch grubasów, pozabijałem ich i w związku z tym, kurwa, co dalej? Drabina, widzę, Jezus Maria, byłem koło tej drabiny dwa razy. Jesus. Widziałem właśnie Layer of, Layers of Fear i się zastanawiam, czy, czy nie spróbujemy, tylko że kurczę, mamy teraz tyle tych gier. O, patrzcie, ptak. Ale o tym to już mi nie, ptaku nie zasygnalizowało nic. Przed chwilą tak, ale wcześniej nie. Znaczy wcześniej, przepraszam, tak, a teraz nie. Wziąłem szpadel, bo czasem szpadel jest, chociaż nie, młot też czasem jest potrzebny. Zobaczymy, co nam potrzebne byłoby teraz. O, apteczka, super. No to no, apteczka. Tu po co mogę apteczkę wsadzić? Wow, fuck you! No, dobra, faktycznie, teraz zaczęło się coś dziać. Tak zastanawiałem się, kurwa, dwie szafki naraz, coś jest nie tak. <laughs> No ale dobra. Szpadel na propsie. A, to jest ptak tylko, dobra. Niektóre są też żywe. Więc ten Layers of Fear możemy coś nawet kiedyś spróbować zagrać. Bartek mówi, że wczoraj tam coś, coś grał i mówi, kurw, nie wiem, co się dzieje. Byłem malarzem, tyle tylko wiem, nie wiem, byłem zbyt, zbyt yy, pijany. <laughs> Masakra. Ale wiesz co powiem, wiecie co powiem wam tak, że jak Bartek ogrywał Until Dawna, to to właśnie też tak było, że wiecie, stream był, nie? Tam kurwa siedem tysięcy osób, zajebiście, tam osiem tysięcy osób, wszyscy oglądamy. Ja też tutaj, wiecie, na drugim monitorze coś robię, a na drugim monitorze odpaliłem sobie stream Bartka i oglądam, tylko nie chciałem sobie bardzo, wiecie, chciałem trochę pooglądać, bo naprawdę ta gra wygląda super i chciałbym w nią zagrać, natomiast no, nie mam P S cztery, więc nie zagram, więc wiecie, każda, każde wasze wsparcie jest jak najbardziej po prostu, wiecie, doceniam. <laughs> Nie, serio, doceniam każde wasze wsparcie. Może to skręcimy? Nie, nie trzeba, dobra. Więc jeżeli tylko macie ochotę, strasznie dużo tych szpadli, chyba będzie potrzebny. Eee, więc jeżeli tylko macie ochotę, to... Nie, czekajcie, ja chyba już tu byłem, albo nie, nie wiem, czekajcie. Zaraz zobaczymy.
Tu kolejny zawór jest. What the fuck. Coś z tymi zaworami trzeba zrobić, tylko że... Tylko że nie potrzebuję nic z nimi robić. Może za chwilę, no nie wiem. No i chciałbym ograć Until Dawna, ale tak jak mówię, potrzebuję najpierw P S cztery mieć. No i jak tak ogrywałem, znaczy oglądałem, przepraszam, jak Bartek gra. No spoko gra. I tam nagle jakiś jebuc, jakiś straszak, Bartek tam, aaa, wszyscy na streamie, o kurwa, ja pierdolę, się wystraszyłem. A moja reakcja była cały czas taka. I nagle, uwaga, BUM! Coś się stało. Ja tak siedzę i... Kurwa, zero reakcji. Co jest ze mną nie tak? Właśnie wyjebało mi coś na twarz. W ogóle się nic, nic nie zrobiłem. O kurwa, coś podpaliłem. Fuck me. Pożar! Zwiększy ciśnienie pary, by rozsadzić rurę i odblokować drogę. Dobra. To po to te welwy teraz są. No dobra. Kręci się zawór, okej. Dobra, jeden z dwóch. Teraz wiem, gdzie ten drugi jest. To idziemy po drugi. A, chuj, nie tutaj. Także jakoś tak nie wiem. Nie zareagowałem w ogóle. A wiecie, co chciałbym ograć? The Evil Within, bo my tam przecież nagrywałem to na streamach, ale strasznie dziadowo szło i myślę, że teraz na streamach by to normalnie szło. Dead Space też, także te wszystkie gry sobie ogramy. Pewnie Cryostasis... Wow, double kill. Ładnie. Znowu deska. Ja same kurwa dechy tutaj, no. Żadne fajne dziewczyny, tylko same dechy. Nie no, wiadomo, małe też piękne. E, może donate na P S cztery, no to Huntozarel, no kurczę, jak najbardziej. Jezus, jest już ustawiony cel nawet, że, że, że obecny, obecny hajs, który wszystko co przyjdzie z donate'ów, a nie chwaląc się tu dzisiaj Danax... Co jest? Co mnie to kurwa ten tegesujecie? Do metra weszliśmy. Coś przed chwilą było, tylko chyba nie zauważyłem. Ale usłyszałem. Czy moja postać straciła właśnie ten... Też się aż boję obejrzeć. Okej. Strop jest niepewien. Coś się zaczyna dziać w końcu. Nie tylko bieganie i kurwa napierdalanie szpadlem ćpunów po mordach, nie? Spróbujemy. Co mamy do stracenia? Pewnie kurwa życie. Jej, punkt kontrolny, czyli nie musiałem iść tunelem dalej. Dobra. Tyle dobrze. Uwaga, wstanie.
Nie, tylko szczury go jadły. No dobra, to bierzemy strzelbę. Ile mamy naboi? Cztery, dobra. Siema, ziomuś. Już coś tu do mnie strzylo oczywiście. Okej, super. Oni niech się napierdalają sami. Okej. Widzę, że zabity. Mamy jeden nabój, tak? Zabijał kogoś innego. Oh shit! Tego się nie spodziewałem, kurwa, gość se przeładował. Ja myślałem, że nie ma czegoś takiego jak przeładowanie w tej grze. Gość se po prostu, kurwa, przeładował. Ja pierdolę. Ej, ty miałeś pistolet, ziomuś. Miałeś pistolet. Au! Au, mamo! Au! Na pomoc! Jesus, no! Czy oni se kpią ze mnie? Teraz on miał pistolet i co? Weźmiemy mu to. Aha, ty też już nie masz naboi. No dobra, uszkodzenie broni. Jebać to. Dobra, jest! Żyjemy, ale patrzcie, ile nam życia zostało. Masakra. Eee. Skoro jestem przy cyckach, czy lubię sześćdziesiąt pięć D? Eee, nie wiem, na obecną chwilę nie mam jakiegoś takiego, wiecie, porównania, ale... Znaczy nie, wiecie, szczerze mówiąc... Uwaga. Tajemnica. Co? Co było, że co? Kurwa, coś tam było, ale... O, podnieś ptaka. Eee... Szczerze mówiąc, to ja wolę takie rozmiary w B. A, nawet czemu nie. Jak mówię, małe jest piękne. Także tam to był żart taki.
Image received. Looks like a blueprint for a Holman number eight subway passenger car. Searching local business registry shows Holman was the city's contractor for the cars years ago.
Super.
Yeah, I haven't seen one of these number eight cars in years.
Get a close-up of the red circled area. It's hard to see.
Okej. Chciałem napić się. Szkoda, że kurwa niekoniecznie pełnosprytny był tłumacz, bo ogólnie wagony pociągów też się nazywają cars, jak samochody i wcale nie chodziło tu o przemysł samochodowy, bo to są ewidentnie kurwa plany metra. No ale cóż, no.
Ciach. Dalej, kurwa, nie widać, co tam jest.
Hmm. The circled part, red ballpoint pen, highlights a sealing compartment in the car. Thomas, they generally seal the doors of these suckers shut when they go out of commission. A crowbar might work best. Try the car's tool cabinet under the frame. Once inside the car, find that compartment.
Okej, potrzebujemy łomu, tak? Włam się do wagonu numer osiem. Alright, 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 alright. Mamy apteczki. Super, zjedzmy wszystkie. Kurwa, oczywiście. Aha, dobra, teraz jakieś wspomnienie z przeszłości. Ktoś tu był. I madło, wiaderka i cienie na ścianie. O kurwa, ktoś tu komuś upierdolił łeb. Całkiem, nie całkiem, nie całkiem fajnie. A tu jeszcze piła tarczowa. Myślę, że przydałby się łom.
Ready.
Czemu muszę zbud... Z... Aha, najpierw go muszę stegesować, tak? W ogóle, co my w ogóle nosimy przy sobie? To jest jakaś pojebana aparatura.
Dust on the end of the crowbar is a common plaster mix. Pigmentation particles mixed in with the dust are of a soft pinkish hue.
Department store dummies?
You got it.
Okej, o Jezu, krew! Tutaj głowy poleciały. Dobra, bierzemy łom. Czy jednak ten? Wracamy do manekinów. No w końcu, no w końcu, Jesus, po tylu kurwa... A! Fuck me! I się trochę się kurwa wystraszyłem. <laughs> O Boże. Ale ja dzisiaj... Fuck you. Ale mam dzisiaj dobry humor. <laughs> Ani nie wypiłem ani grama alkoholu. To jest... Nie wiem, jak ja to robię. Wezmę ci tą kurwa deskę i cię dojebię tą kurwa deską. Więc wypierdalaj. Łom poproszę. Otwierać kurwa mać. Ja jebę. Jak mam tu wejść? Który kurwa to jest wagon numer osiem? Tak jakbym wiedział. Przepraszam. Nie wiem kurwa, który jest ósmy. Biegać nie mogę. Okej, dobra, tu jest ósmy, bo ten ma wielką ósemkę, a ten nie miał kurwa ni chuja na sobie. Ten ma kurwa narysowaną ósemkę. Nie czaję. Czemu tylko jeden jest oznaczony? Okej, chodziło o, o któreś tutaj z tych drzwi. Znaczy z tych trapów takich, o.
Nie, dalej nic kurwa nie widzę. Z tego co kurwa ona mówiła, to chodziło o którejś z tych podsufitek, nie? Dowody na zielono. Dobra, nie widzę nic, żadnych dowodów. Halo dowody, gdzie jesteście? No chyba nie o to chodzi. O, jest but. Jak jest but, to znaczy, że to tutaj! Przygotuj narzędzie. Tum, tum, tum.
Compiling data into three-dimensional model. Big boy footprint, size fourteen D. Sole pattern matches Badger's footwear protector pattern. I'll run a buyer search locally, but you can get these anywhere, fairly common. There's some schmutz in the pattern troughs, probably same plaster dust as before.
Nie powinienem mówić do dorosłego chłopa z deską fuck me, no tak. Coś w tym jest. No, no wiadomo, tutaj buta normalnie postawię, żeby się dostać tu. Otwórz schowek. Ciało... Manekin. Myślałem, że ciało.
Transfer data when ready.
O, no, o, tu coś jest. Czemu mi wyłączyło? Co za gówno? Tu jest coś narysowane? Nie, mam coś innego kliknąć. Na tej ręce. A czemu kurwa nie na tamtej? Co za różnica? No kurwa numer taki sam.
Bart's department store? Just a minute. six four five Burnside. Went out of business fourteen years ago. A squatters group took it over almost immediately, and now it's not what you would call prime shopping territory.
Makes sense the matchmaker would be there, a good source of mannequin parts. But then what's all this here? An outpost? A, a second shop? <sighs> I should probably go down there.
Yeah, just don't get carried away. Shit, the cops don't even drive down Burnside unless they have to. It's a nasty area filled with nasty people, and the people down there are different. They go beyond nasty.
Przejebany jest ten świat, naprawdę.
Stand clear of platform. Metro station daily runs are now beginning for Tuesday. Route six to twelfth Avenue, Route nine to New Montgomery, Route sixteen to Burnside, arriving platform sixteen. Do not hold train doors. Thomas, Route sixteen to Burnside. That train will take you directly to the department store.
Tak, wiem, zrozumiałem.
If I hurry, I'll just make it.
Ostań się na peron. O, świetnie. Spoko, spoko, bo ile mam? dziesięć minut? Dobra, spoko. Trzech ćpunów zabiję i za chwilę powinien tam być. Bez problemu.
Te animacje, te emocje, te wybuchy. Gdzie ja mam kurwa iść? Znowu nie mam życia. Słabo w chuj. To po pierwsze, wejdź po drabinie teraz muszę wejść? Przecież były drzwi. Ha, o Jezus, nie no, szlak by trafił. Dobra, jebaj się, ta laska tam poszła, już trudno. <clears throat> Arter, rozumiem, że skończyłeś z przebieraniem się, tak? O, fuck me. Co za pipencja, no. Dobra, dzięki, że byłeś, Tekken, trzymaj się. Cześć, cześć. Łez. No dobra, come on. Kaj ja kurwa jestem? Gdzie ja jestem? A, z tego warsztatu dopiero wyszedł. No nie wierzę. A, fuck you! Fuck you! Znowu to samo. Wiesz co, pierdziel się ty i ta twoja jebana deska. Trochę chujowo, że, że w takim miejscu jest checkpoint, a nie tam w środku, no już trudno. Aj, Jesus, Jesus, no to jeszcze raz musimy to zrobić. Skacz, kurwa, ile trupów. To wszystko przeze mnie. Chodziło o literki przy klasach w szkole. Tak, tak, jasne, tłumacz się, tłumacz. Dobra, weźmiemy to krzesełko. Ciachen, cien, cien, teren, ten. Ta, ona niech se pogada.
Compiling data into three-dimensional model. Big boy footprint, size fourteen D.
Chodzi mi, że przebierasz się w, w ciuchy mamy albo siostry.
Sole pattern matches Badger's footwear protector pattern. I'll run a buyer search locally, but you can get these anywhere.
Zależnie, czy masz siostrę.
Fairly common. There's some schmutz in the pattern troughs, probably same plaster dust as before.
Wik dwa zero zero trzy trzy. Ale Tivol dzisiaj nie robi streama. On tylko puścił mi hosting, ale on nie robi streama dzisiaj żadnego. Więc nie, on nie zacznie streamować, bo go nie robi, bo dzisiaj nie będzie robił streama. Właściwie on poszedł chyba z dwie godziny temu spać. Więc nie liczyłbym, że się pojawi.
Transfer data when ready.
Jebana mać.
Co sądzę o smartwatchach? To, to jest kolejny kurwa gadżet, na który się wydaje pieniądze i nic z tego nie ma.
Bart's department store? Just a minute. six four five Burnside.
Bo na co mi to? Ja nawet nie noszę zegarka.
Went out of business fourteen years ago.
Od kurwa lat, nie wiem, dziesięciu co najmniej.
A squatters group took it over almost immediately, and now it's not what you would call prime shopping territory.
Czekajcie, ile ja mam lat? Od dziesięciu lat nie noszę zegarka.
Makes sense the matchmaker would be there, a good source of mannequin parts. But then what's all this here?
Więc na co ma takie gówno?
An outpost? A, a second shop? <sighs> I should probably go down there.
Yeah, just don't get carried away. Shit, the cops don't even drive down Burnside unless they have to. It's a nasty area filled with nasty people, and the people down there are different. They go beyond nasty.
Boże, ile to tutaj będzie trwało? No kurwa, come on. No i już jest wpół do pierwszej.
Thomas, Route sixteen to Burnside.
Jak to się stało w ogóle?
That train will take you directly to the department store.
Chciałem skończyć ten jebany rozdział.
If I hurry, I'll just make it.
Dostań się do peronu. No, dawaj, come on. Wiem, wiem, wychodzisz. Ej, kutasiarzu jeden, jebany. Idź w chuj. Oczywiście stracić musiałem życie przez tego gnoja. Kurwa, chodzę poza, poza tym, dobra. I nic, come on do góry. Wiecie co, no powiem wam ostatnio tak, ja pokazywałem wam ostatnio ten tablet. Że wiecie, o może tu będę czat na nim czytał, może coś. I stwierdziłem, że chuj, on jest tak bardzo mi nieprzydatny do niczego. Zabrałem go raz, jak byłem na Terra Oblitus yy, z tą, z tą Asią, nie? To widzieliście tam jeden film. Jak byłem na Terra Oblitus, wziąłem specjalnie ten tablet, że mm, może się przyda. What the fuck is this? Ktoś właśnie został zamordowany. Więcej z rzeczy zostało zamordowanych. Ludzie zostali zamordowywani. Ktoś tam kogoś morduje. Ja że może sobie pójdę w drugą stronę w takim razie, skoro oni się tam mordują, niech się mordują, a ja sobie poszukam broni. Ha! Wiedziałem, że będzie. Wiedziałem, wiedziałem. Tarararara. Tu w ogóle y, mieszkają ci ludzie, widzę. Fajne kartony mają, mogły, mogliby je przesunąć z tych kurwa kałuż, ale na chuj. Lepiej spać w kałuży. Racja. Myślicie, że tam wejście tam jest bezpieczne? Ja myślę, że ja sobie zapiszę grę jednak. Czy ona się zapisała? Czekajcie, coś mi walnęło właśnie? Nie. Tutaj kogoś ktoś walnął.
Okej. Okej, jest rewolwer. Czy jest tu ktoś, kto jeszcze strzelać będzie? Słyszę, jak ktoś kaszle. Dobra. Ile mamy naboi? Dwa. Dobra, starczy nam. A jak coś tam ten rewolwer leży, tylko chuj wie, czy tam coś jest w nim. Bo gość chyba wystrzelał wszystko. Rurka, tak. Dwa trupy. O kurwa, ja tu byłem już wcześniej. Fuck. To to ja te trupy tutaj, ten trupy, trupy. Siedem. Dobra, weźmy sobie rewolwer poręczniejszy i... Dobra, to gdzie ja mam teraz iść? Na peron, ale kurwa, gdzie jest peron? Pewnie tutaj. Muszę wyjść. O, czekajcie. Ja tu już byłem. Może tędy, tak mi się wydaje, no bo kurczę, trzeba by do góry wyjść, nie? Na peron to to jest przecież to przejść przez drzwi, aby ukończyć rozdział. Przez te drzwi? Tak! Ukończyliśmy rozdział! Zajebiście. Koniec. Dobra, znaczy kontynuuj i zapiszemy grę po prostu, nie? Czy będzie jeszcze jakaś inna gra? Tak, myślę, że sobie na, na teraz skończymy Condemned nawet. Zobaczymy, co tu się jeszcze będzie działo. I myślę, że sobie tu zakończymy odcinek, a... Znaczy odcinek, no tak jak mówię odcinek, tak jakbym na, na YouTube to nagrywał bezpośrednio. Okej, no to w każdym razie widzę, że tutaj
Yeah.
Thomas, it's Farrell.
jedziemy, tak?
Running from the Bureau will do no good. You know we'll find you eventually. Look, I understand. The caseload became too much. You weren't solving cases like you used to. You're talented, high-strung. You snapped. It happens sometimes.
Look, I did not snap. Someone else killed those policemen. I, it looks like it might have been the matchmaker.
With your gun? That seems unlikely, doesn't it? We have psychiatric staff that can help you sort things out.
Z czym ten koleś? A dobra.
With all due respect, I don't need a shrink.
What the fuck is this? Co to było?
Maybe I have gone crazy.
Oh, the fuck?
No okej, dobra.
Look, Feral.
Jesteśmy w sklepie z lalkami, zajebiście.
This isn't Farrell. It's Malcolm Van Horn. Has your boss been bothering you?
Yes.
To be expected. They're not going to let this drop. You must continue with your investigation. Do you understand? Do you understand?
Yes, I mean, <sighs> no. What do you want from me, Malcolm? What's going on?
Going on? You're being investigated by the F B I for the murder of two police officers. That's what's going on. You will be tested, Thomas. Of that you can be sure. I must go.
Jak słyszę tego Van Horna, to mi się Ulysses aż przypomina. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w sklepie z lalkami, manekinami, więc... A, możemy wziąć ramię manekina. No ha, kurwa, nie mamy broni, oczywiście nam kurwa kasuje broń za każdym razem. Myślałem, że weźmiemy raczej lewą niż prawą, ale możemy wziąć i prawą i nadupcać. Yeah! Jebać prezenty, jebać manekiny. Chuj ze świętami. Ty, stary, masz coś w dupie. Uwolnię cię. Ja tak nie kopię, tylko tak przykładę tego buta. <laughs> Nie? Strasznie mi się podoba. No dobra, trudno. Okej, słuchajcie, zakończymy sobie tutaj na dzisiaj y, tego i w ogóle jak ja to kurwa wszedłem, jak tu jest wszystko zajebane dechami. Co ja to kurwa zabiłem to dechami później? Pojebało? Jezus Maria. Dobra, okej, także to tyle i tyle. Dzisiaj, y, dzisiaj dosyć y, z... Dzisiaj wystarczy mi tyle z Condemned. Okej. Zakończ. Nie, wyjdź z gry, tak.